Jej to zawsze są jacyś, wiesz.
E, proszę teraz do Cytadel. Też najstarszy Cytadel. E, tam będzie nie... Zobaczymy, jak będziemy w środku, zobaczymy, tam fajnie, bardzo fajnie wygląda. I są takie, i, i, tak zbudowane, ale co to jest? Cytadel. Tam zapraszam do góry, jak będziemy, zapraszamy do góry, cały Al-Qusayr będzie widać. I możemy zrobić zdjęcia. A, bardzo fajnie wygląda będzie. Eee, kto zbudowała ten cytadel? Napoleon. Napoleon Bonaparte zbudował ten. A, dwieście dwieście pięćdziesiąt lat temu ona zbudowała. To bardzo stara też. E, potem dalej do fabryki olejki zapachowe, dalej do, do kościoła Święta Grzegorz. Święta Grzegorz, do kościoła. I potem na zakupy, do ostatni przystanek na zakupy, ten bazar, jeden wielki sklep będzie. E, I na samym końcu będzie obiad. Obiad w El Firdaus Restaurant. Le... Teraz pogadamy kilka informacji dla Państwa, pogadamy o Egiptu. Egipt na przykład, po naszemu, po naszemu języku, po, po egipsku nazwa Misr. Misr, tak się nazywa. Ale dawno, pięć tysięcy lat temu było nazwa Kemet. Kemet, po koptyjski. Kemet. To znaczy e, czarny ziemny. Czarny ziemny. Czarny. La, są. Ma Nil, przy Nilu, przy Nilu. To dlatego nazwa czarna ziemia. Przy Nilu بتاع było Kemet, Kemet nazwa. Potem Egipt. Egipt od Egiptu. Egipt jak zwykle mamy jeden, dwa, trzy, cztery. Egipt ma jedna rzeka, najdłuższa rzeka na całą Afryce. Płynie przez dziewięć krajów. Ostatni kraj to Egipt. To dlatego mówimy, mówimy e, Egipt jest darem Nilu. E, mamy dwie morze, Morze Czerwone i Morze Śródziemne. Jesteśmy nad Morzem Czerwonym. Też mamy trzy pustynie. Trzy Sahary, trzy pustynie. Wschodnia Sahara, wschodnia pustynia, zachodnia pustynia i Sinai. E, mamy cztery granice: Morze Czerwone, Morze Śródziemne, Libia i Sudan.
E, cały Egipt jeden milion kilometrów kwadratowych. dziewięćdziesiąt procent od Egiptu Sahara, pustynia. Tu dlatego mamy bardzo dużo Beduiny w Egipcie. W Egipcie Beduiny mieszkają zawsze na pustyni. Beduiny albo mnisi też. Eee, to dlatego przy okazji mamy trzy, e, dwa klasztory bardzo blisko do nas, do Marsa Alam. Klasztoru Świętego Pawła i klasztoru Świętego Antoniego, bardzo blisko do nas. Eee, Beduiny też mieszkają w Egipcie. Właśnie jesteśmy już ten cytadel. Tabia, ten cytadel. Zapraszam ze mną do środka. Mama, a mamy dwadzieścia minut na zwiedzanie, a potem wracamy do auta. Zapraszam.
Nie. Nie. Nie otwieram.